Wiedziałem, że coś jest nie tak. <laughs> Że to, co głosiłem, było prawdą. Ludzie naprawdę coś przeżyli z Bogiem, ale kim ja jestem? To jest jakiś bezsens po prostu. I słociutki lukier taki był, taki różowy lukier dla wszystkich był. Po prostu ja później po południu mówię, Boże, ja jestem po prostu kimś innym, to nie byłem ja. Amen? Także jesteśmy na pewno takim kościołem, który po prostu oczekuje wymiernych rezultatów. Z zewnątrz jesteśmy postrzegani jako kościół, w którym każdy ma służbę. <laughs> Kiedyś jeden pastor przyjechał do nas na spotkanie i się umówiliśmy, że się spotkamy w kościele. I on coś pomylił godziny, nabożeństwa mamy o 11, on przyjechał o 10. No przyjechał, tam ludzie niektórzy go nie znali, nie wiedzieli, czy to jakiś nowy przyszedł czy coś, to tak go tam omijali. Ale przez pierwszą godzinę, wiecie, my mamy wynajmowaną salę, więc co niedziela trzeba wszystko rozstawić. Krzesła, księgarnie, kawiarnie, sprzęt nagłaśniający, instrumenty, wszystkie kable. Z roboty jest po prostu potąd. Dziwne, że się jeszcze ludziska nie zbuntowały, naprawdę. Po prostu jest tyle roboty. Przychodzą w 8:30, przychodzi duża grupa, nosi te ciężary jeszcze z magazynu, który gdzieś jest tam ukryty z tyłu i przez półtorej godziny to rozstawiają wszystko. A ja przychodzę za dwie jedenasta. Chwała Panu, halleluja, witamy Cię, super być w kościele. Nie? I ten pastor, który do nas przyjechał, on mówi, to jest jakieś chore. <laughs> Mówi, jak ty to, dlaczego ty przychodzisz za dwie jedenasta, jak już wszystko przygotowane jest? Ja mówię, wiesz, to tak my się tak dzielimy w kościele służbą. Ja jestem od głoszenia. Kto inny musi pomóc wdowom przy stołach, tam jest Stefan i cała jego brygada, <laughs> prawda? Szczepan. Wiesz, i tak jest, wiesz. I ludzie tak z zewnątrz nas postrzegają, że ten kościół to jest taki, gdzie nie posiedzisz sobie, bo się będziesz, albo cię pogonią, albo się po prostu sam będziesz po prostu czuł winny, że nic nie robisz. <laughs> Nie wiem, czy to dobre, czy to złe, ale tacy jesteśmy. I na jakimś etapie to się udaje i to wydaje owoce. Ja się z tego bardzo cieszę. To, co wierzymy w naszym kościele i to też w nauczaniu cały czas powtarzamy, to mówimy coś takiego, że jest powołanie, czyli to jest to, co Bóg dla ciebie ma szczególnego, związane z tym, co masz robić w życiu. I są też powinności, które masz realizować bez względu na to, czy jesteś powołany, czy nie, bo to jest potrzebne i to kształtuje twój charakter. Więc wszystko ma być zrobione w kościele. I nieważne, czy mamy powołanych do tego ludzi.
Jest też coś takiego, co jest obowiązkiem. Amen? Więc głosimy o tym, że jest wolność, nie musisz nic robić, absolutnie. Ale później za tydzień uczymy, dlaczego powinieneś jednak robić to, czego wcale nie musisz robić. <laughs> Dlaczego to jednak jest pożyteczne? Oczywiście jest wolność i nie musisz robić, ale dlaczego jest to pożyteczne jednak, żeby były rzeczy zrobione? Amen? Więc na pewno tutaj jest to charakterystyką naszego Kościoła. To, co mamy zapisane w naszej wizji, bardzo wyraźnie, to jest Ewangelia dla Warszawy, Polski, Europy i świata i Królestwo Boże. I po prostu cały czas naciskamy w tą stronę. Zdecydowaliśmy, że 10% naszego budżetu będzie szło na zewnątrz. Jak zaczęliśmy Kościół w Olsztynie, to zdecydowaliśmy, że 20% naszego budżetu w Olsztyna będzie szło na zewnątrz. Już marzę o trzecim kościele, z którego 30% budżetu będzie szło na zewnątrz. I wierzę naprawdę w to, co jest napisane w Dziejach Apostolskich, że bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. I cały czas kombinuję, jakby to nasz kościół bardziej wydrenażować. 2 tygodnie temu mieliśmy taką sytuację, że byłem na feriach i akurat zostałem poproszony tam w Jeleniej Górze, żeby głosić w kościele. Rano przygotowywałem kazanie i wiedziałem, że u nas w kościele głosi jeden Zbyszek, a drugi Zbyszek jedzie do Olsztyna głosić. I wysłałem im SMS-y. Tam dobrego kazania i tak dalej. To pastorzy czasami sobie w niedzielę rano wysyłają, tak żeby siebie podnieść na duchu. <laughs> Więc wysyłałem. Ale później tak do mnie dotarło i mówię, wow, jakie to fajne. Jesteśmy z jednego kościoła i w jedną niedzielę głosimy w 3 kościołach. I to jest pomnożenie. Ja bym tego nie zrobił, nie mógłbym być w 3 miejscach naraz. Ale się tu pomnażam. W kościele już ludzie na mnie patrzeć nie mogą, bo jak wróciłem ostatnio z Afryki rok temu, w styczniu jak byłem ostatni raz w Afryce, to przyjechałem i powiedziałem, że mam nową wizję a propos misji. Koniec z krótkoterminowymi wyjazdami. Ktoś tam musi się przeprowadzić. I to nie będę ja. <laughs> I po prostu tak patrzą się, jak to Bóg. Ja sam nie wiem, jak to dzisiaj Bóg zrobi. Ale to jest charakterystyczką naszego kościoła i taką atmosferą. I powiem wam, mówię wam jasno, że ja wcale nie mówię, że tak powinno być w każdym kościele, albo każdy kościół taki ma być. Czasami jestem w jakichś zborach i po prostu jest tam tak fajnie, że chciałbym tam zostać. <laughs> Nasz kościół taki nie jest. No. Jak ja tylko za długo coś zaczynam głosić na zasadzie, wiesz, społeczność z Panem, szukaj Pana, to zaraz przychodzą jacyś ludzie, pastorze, coś nie tak, coś nie tak jest, coś nie tak. Dokąd my zmierzamy? <laughs> Zaraz, zaraz. Ja sam tego nauczyłem ludzi. Trzeba patrzeć, co ja chcę zrobić. Co będzie z moim życiem za rok? Co będzie z moim życiem za 5 lat? Co będzie za 10 lat? Jakie jest twoje marzenie? Dokąd zmierzasz?
Ciągle opowiadam takie coś, że co? To jest życie? Wstajesz rano, ząbki, kawka, śniadanko do pracy, z pracy, obiadek, gazetka, telewizorek, spać. To jest całe życie? Co to za życie? Tak, no to jest przykre, no. Jak ktoś chce takie życie mieć, no to ciężko mu u nas w kościele jest. Jest mu bardzo ciężko. Ciężko to przeżywa, ciężko to trawi. To jest dla niego smutne. No, tacy trochę jesteśmy. Amen. Oczywiście w tym wszystkim się uczę też, że nie mogę przesadzać znowu z dążeniem do doskonałości, bo mnie wszyscy opuszczą. Więc co jakiś czas zwalniam i staram się popatrzeć na mój kościół, jak patrzę na swoje dzieci, które nic nie potrafią jeszcze. I wtedy tak muszę zagryźć zęby. Na zewnątrz luzik, w środku cały zagryziony. <laughs> No i wtedy Kościół ma taki dobry czas, może pooddychać, pocieszyć się Bogiem przez parę tygodni. A później? Później wracamy! Alleluja. Warszawa dla nas, nie my dla Warszawy. Amen? Warszawa będzie dla nas. Amen? Amen. <laughs> Nie jestem w swoim kościele normalnie. <laughs> Okej. Dobrze. Teraz jeszcze parę innych rzeczy. Tak sobie to zapisałem, że na pewno to, co jest charakterystyczne dla naszego kościoła, nie wiem, nie wszędzie tak jest w kościołach, ale to, że my cały czas z Izą, razem z moją żoną, razem bardzo mocno jesteśmy zaangażowani w kościół. Nie wydaje mi się, żeby to był żaden model do naśladowania. Tak może być, może być zupełnie inaczej, ale jest to na pewno dla nas charakterystyczne, że ona stoi zawsze obok mnie, ja zawsze stoję obok niej. I tak jesteśmy rozpoznawani w kościele jako ci, którzy ten kościół prowadzą. Jakiś czas temu zrezygnowaliśmy z nazywania Izy pastorem. Tam mieliśmy jakieś tam przejścia, nieporozumienia, niezrozumienia się. Ale bez względu na to, jak nazywamy, jakich nazw używamy, wiadomo, że my za tym stoimy w dwójkę i wzajemnie się wspieramy. Mieliśmy parę przejść w naszej historii. W pierwszym kościele, który prowadziłem dawno temu, w tym też już się takie pojawiły przypadki, że próbowano jakoś nas rozsunąć, prawda? Ktoś nie miał zrozumienia dlatego, że żona jest tak blisko i że wspiera. Powiem wam, zawsze to było ze szkodą i dla nas, i dla Kościoła. Za każdym razem. Po prostu nie można podzielić czegoś, co Bóg ustanawia, żeby to wykonywało pracę. Jeżeli Bóg dwóch ludzi łączy, żeby oni szli w tą stronę, to tak mają wykonywać pracę. Pamiętam, byłem w Anglii rok temu i poznałem takich pastorów z Liverpoolu, którzy we dwóch prowadzą kościół, dwóch pastorów. Łączyło dwa kościoły chyba z 10 lat już temu i razem prowadzą kościół i żaden z nich nie jest pierwszy. Prowadzą razem. Powiem wam, to jest rzecz po prostu, którą rozmawiałem z tymi innymi pastorami z Anglii i z Walii i oni powiedzieli, że to jest zupełnie dla nich niewyjaśnione, bo oni czegoś takiego nigdy nie widzieli. Jeden pastor odkrył i powiedział, ja wiesz czemu to się udaje? Bo ich żony się przyjaźnią. <laughs> Może coś w tym jest? Może coś w tym jest, bo to na pewno pomaga. Gorzej jakby się żony nie przyjaźniły, to wtedy nie pomaga.